Witam, akwarysta niedzielny. Będzie nie akwarystycznie, ale powiem tak, no nie będę ukrywał, wkurwiłem się. Bo to, że są jakieś, będzie o Dawidzie, to, że są jakieś debilne grupy antyszczepionkowe, jakieś ludzie, którzy mają, kurna, teorie spiskowe, włącznie z przybyszami z kosmosu i tak dalej, i tak dalej. Ja to wszystko wiem. Ale kurwa, odmawianie zwykłemu człowiekowi, prostemu człowiekowi dostępu do wiedzy, czy zaczerpnięcia tej wiedzy z innych trochę źródeł niż telewizja państwowa, czy jakaś opłacana przez <laughs> możnych tego świata, no to już jest problem. Jest problem. Rafał Mierkiewicz raz wkleił jeden film, który tam skomentowałem, on go sam usunął, ok. Ale teraz wkleił drugi film, pod którym mu wkleiłem, znaczy napisałem komentarz, że ludzie mają prawo być sceptyczni co do tej całej akcji światowej, bo i przytoczyłem tutaj oficjalne linki z amerykańskiej instytucji, która jest uznawana przez CDC, FDA i inne jakieś tam państwowe, prezydenta Stanów Zjednoczonych, kurczę, działa od 1990 roku. I co robi Google, YouTube? Mija 10 minut i komentarz jest usunięty. Dlaczego? Dlatego, że tam są oficjalne dane, potwierdzone dokumentami, potwierdzone, no nie wiem jak to nawet, nie wiem jak to określić. No powiem wam, no jestem wkurwiony, na tą sytuację. Jak można ludzi na całym świecie tak oszukiwać, kurde? Oglądam polską telewizję tutaj w Norwegii. Już teraz nie będę strzelał, bo naprawdę jestem trochę zbulwersowany. W poniedziałek jest w wiadomościach, że we Francji wielki sukces po ogłoszeniu programu ograniczeń dla <laughs> bez tych wstrzyknięć, tak? Że ograniczenia, że to i tamto, że wielkie poparcie, że 900 tysięcy ludzi od razu zapisało się na wstrzyknięcie. W norweskich wiadomościach oglądam na drugi dzień wiadomości dziesiątki tysięcy ludzi, jak nie setki tysięcy ludzi wyszło na ulicę we Francji. To samo w Niemczech. Na całym świecie są protesty, kurde. A w naszej telewizji tego nie było. Ja nie wiem, ja nie rozumiem tego, kurna.
Naprawdę, jak tu nie snuć teorii spiskowych? No jak tu nie snuć teorii spiskowych? To, czy ktoś chce przyjąć ten eksperyment, czy nie chce przyjąć eksperyment, każdy ma swój rozum. Każdy ma swój rozum. Ja już wam mówiłem, ja na początku byłem obsrany po same pachy, kurna, w marcu w tamtym roku nakręciłem filmy, kurde, opierniczyłem chłopaka, że tam się naśmiewa z tej całej sytuacji w tym moim filmie, za co go teraz przepraszam i może był mądrzejszy po prostu ode mnie, no. Ale ja uważam, że każdy miał być prawo obsrany wtedy. Teraz, kiedy mam tą wiedzę troszeczkę większą, to nie rozumiem teraz ludzi, tak samo Rafała Mierkiewicza nie rozumiem, dlaczego najeżdżasz na innych ludzi, którzy mają prawo mieć wątpliwości, mają prawo się zapytać o to, co mi grozi, co zyskam, co stracę. To nie jest zero-jedynkowo. Każdy z nas jest inny, kurde. Moje ciało jest moim ciałem i ja wiem, że mogę źle zareagować. Ty wiesz, że nie. Poszedłeś, zrobiłeś. Super. Obyś żył długo i szczęśliwie. Ja naprawdę nic do tego człowieka nie mam. Rafał, naprawdę nic do ciebie nie mam. Nawet lubię twoje filmy, lubię twoje akwarium, ale bądźmy człowiekiem dla drugiego człowieka. Zrozummy jego sytuację, jego podejście. Dobra, tyle, bo zaraz zacznę bluzgać jeszcze bardziej, a naprawdę jestem, już nie powiem na W, powiem, że jestem zbulwersowany. Dobra, trzymajcie się, na razie, hej.